Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance.
With a bang.
Hejo, hejo, witam Was bardzo, bardzo gorąco i serdecznie. Czekajcie, muszę tutaj ustawić sobie ten sprzęt. Czasami jak tak Wam fruwał obraz, to znaczy, że tutaj właśnie wisicie na tym takim, wiecie, na tym wężu takim. Witajcie, witajcie, witajcie. Mamy dzisiaj jedenastego marca, dzień tygodnia, e, sobota. Ja właśnie się przyszykowuję. E, sprawdzałam właśnie sobie, w ogóle zapraszam Was na daily vloga, to nie muszę mówić. E, wiecie, że dzisiaj jedenastego marca, czyli jedziemy na zabieg. E, trochę plany pozmieniałam, będę robiła troszeczkę inne rzeczy niż miałam robić, ale to za chwilkę Wam o wszystkim powiem. Ja się tutaj właśnie pakuję, tutaj mam przygotowane rzeczy. Ym, nie wiem, czy ta siatka mi nie pójdzie, ona chyba mi tutaj poleci. Ja sobie muszę wziąć coś stabilniejszego. W każdym razie biorę ze sobą ten produkt, słuchajcie, biorę go do, do, do Wiolety, będę chciała się zapytać, co ona o nim sądzi, jak przeczyta sobie skład. E, dalej mam tutaj jedną rzecz do wysłania, a czekajcie, właśnie mi wypadł tenże produkt, ok. E, tutaj mam coś dla mm, jednej z widzek, która mm, coś zakupiła z wyprzedaży i się z nią spotkam. Tak, i się z nią spotkam. E, w ogóle mega historia. E, I tutaj mam też coś do wysłania, także to jest siatka przygotowana e, na wyjazd. Mam właśnie sobie serum, słuchajcie, zamówiłam sobie właśnie te serum, zobaczcie, z Bielendy, już wiecie, że na pewno pamiętacie, że ja je miałam, to było na początku mojego nagrywania, to było moje ulubione serum, dość nawet szybko mi się skończyło i widzę, że, że ono właśnie się tak dość fajnie szybko mi kończy, także jest to dobry znak, bo drugi raz do niego wróciłam. Nie wiem dlaczego, nie wiem co w nim takiego jest, że bardzo je lubię. Jest to Bielenda Profesjonalna Terapia Wieku, anti-age oczywiście, odmładzająca e, karboksyterapia C O dwa, serum przeciwzmarszczkowe na dzień, na noc, aktywne kapsułki odmładzające, właśnie te. E, bardzo fajnie w ogóle wygląda, bardzo mi się podoba, fajnie pachnie, po prostu lubię te serum i tyle. Ciężko mi jest nawet naprawdę powiedzieć w ogóle, co w nim takiego jest, że takie lubię. Bałagan na stoliku, ale to jest norma. E, tutaj oczywiście mój zestaw do wybielania. Efekty takie, jakie są, efekty takie właśnie są, także za chwilę jeszcze będę wybielała po kawie. E, Ale córcia powiedziała, że zrobi mamie kawę, także czekam. E, Dzisiaj użyję sobie tylko i wyłącznie coś na oko. Tak jak powiedziałam, używam tylko serum, nie używam korektora, nie używam dzisiaj nic, ponieważ e, wspominałam Wam, że będę chciała zrobić sobie policzki. Znaczy nie wiem, czy Wam to wspominałam, ale miałam w planie ogólnie, mia-, miałam robione trzy rejony, to wiecie, potem miałam robione e, bruzdy, E, I przy bruzdach miałam robione poprawki właśnie na czoło wtedy, kiedy było widać, że gdzieś tam jeszcze coś tam brakowało. E, I później kolejnym planem miały być usta. Usta miałam robić z połowy mililitra, ale później stwierdziłam, że się mi to nie opłaca, bo ja po pierwsze jeszcze mam widoczne dość bruzdy, one były naprawdę dość mocno zarysowane i wiedziałam, że będę się musiała liczyć z tym, że będę potrzebowała jakieś jeszcze dostrzyknięcie w te bruzdy. E, druga kolejna rzecz, te właśnie tutaj takie, widzicie? Te takie pionowe kreski nad ustami i pod ustami są dla mnie dużo bardziej ważniejsze niż coś, co ja chciałam. Czekajcie, bo mi się włosy coś nie układają. Także miałam właśnie robić usta z pół mililitra, a doszłam do wniosku, słuchajcie, że skorzystam z promocji. Jest teraz w marcu promocja za Restylane, czy nie wiem, jak to się nazywa, Rest, nie chcę przykręcić teraz nazwy, więc może Wam wypiszę. Za ten drugi kwas hialuronowy płacimy teraz w tym miesiącu sto dziesięć chyba, a nie wiem ile on wcześniej, chyba sto sześćdziesiąt. W każdym razie jest promocja, a ja miałam robić, a ja miałam robić tym Juvederm za sto osiemdziesiąt. I zmieniłam zdanie, robię właśnie um, jeden mililitr, zakupuję tego drugiego kwasu, tego słabszego troszeczkę, ale to tylko dlatego, że ja na usta nie potrzebuję super ekstra, jeden mililitr będzie, powinny, powinien być bardzo ładnie widoczny efekt, natomiast dokupuję jeden mililitr w tej samej cenie i właśnie po to, żeby zużyć na bruzdy i na te właśnie tutaj zmorowate kreski naokoło ust. I to jest jakby właśnie to jedno, co planuję, czyli usta i potem jeden mililitr dokupuję na dopełnienie tego wszystkiego tutaj, na poprawienie tego, co było wcześniej robione. Więc to jest e, taki plan. A drugi mój plan, e, i to jest dodatkowy, i to jest mój prezent na urodziny. E, wiecie, że mam urodziny dwudziestego siódmego marca, e, to jest za e, jakieś tam kilkanaście dni, e, nie chcę nawet liczyć, nie chcę odliczać. E, Ale właśnie taki prezent na urodziny miałam sobie generalnie wybrać, co bym chciała na urodziny, e, a że bardzo inwestuję teraz właśnie w te zabiegi, one są dość kosztowne, więc uznałam, że świetną opcją będzie po prostu odciążenie mnie z jednym zabiegiem, żebym ja nie musiała po prostu odkładać, ciułać, wiecie o co chodzi. Będę mogła przeznaczyć moje pieniążki jakby na zupełnie coś jeszcze innego. Mamy też wyjazd, więc wiadomo, że to na pewno się gdzieś tam nie zmarnuje, wszystko to gdzieś i tak pójdzie. I miałam wybrać, albo miałam robić policzki, policzki chciałam unieść i wtedy miałam robić tu okolice pod oczami, ale dzisiaj uznałam, że zrobię okolice pod oczami, bo uważam, że skoro robiłam tutaj trzy rejony, wszystko ładnie, to tutaj bym chciała właśnie tą zmorę zrobić. O, widzicie, tutaj jest to bardzo widoczne, więc jak się jeszcze zmarszczę, to to pod oczami jest bardziej widoczne niż to, że mam coś nie tak z policzkami, poza tym, że są one płaskie. Ale fajny kontur i myślę, że będzie po problemie. A policzki unieść zawsze mogę.
Także dzisiaj plan jest usta, poprawki naokoło oraz e, okolica pod oczami. E, to będzie, nie wiem, czy to jest Dolina Łez, czy ja nie wiem, jak się to w zabiegu nazywa. Także e, na taki zabieg właśnie się przyszykujcie. Taki zabieg będę miała wykonywany. Na pewno zadam e, pewne pytania też Wioli e, z tytułu tego, że e, Wy mnie poprosiłyście. Na pewno będzie pytanie jedno od Agi. E, z kanału Ja Wam powiem, kochana, buziaki, pozdrawiam Cię bardzo gorąco i e, na pewno mam nadzieję, że uda mi się rozwiać Twoje wątpliwości. Także to to. No i cóż, no i ja właśnie tak jak mówię, nie używam nic dzisiaj bardzo na twarz, bo będę miała tutaj dziabanie igłą, dlatego pozwoliłam sobie wyjąć tylko paletkę i przy okazji z Wami przetestujemy sobie tutaj mniej więcej jakiś z kolorków. Myślę, że nie, nie będę stawiać tutaj na dość wyrazisty makijaż, bo tak jak mówię, będę miała dziabaną okolicę pod oczami. Ja wiem, że to nie ma nic wspólnego z cieniami, ale jak gdzieś mi łezka skapnie, to żeby wiecie, żeby jaj nie było. Pozwólcie, że wezmę sobie pędzelki. Moje ulubione, zalotka i na pewno pomalujemy rzęsy i przy okazji może byśmy zrobiły sobie jakiś test jakiegoś produktu, może właśnie tego, może zrobimy sobie test tego produktu. Także bierzemy się za e, malowanie oka e, przy użyciu właśnie tej najnowszej paletki. Tutaj mam lusterko, którym się posłużę. Mam nadzieję w ogóle, że u Was wszystko jest w porządeczku, że wiosna już troszeczkę widać. Zobaczcie, kawcia normalnie tak. Oli mi zrobiła kawcie, dziecko moje kochane. Kawcia, kawcia i jeszcze mówi, że robi porridge. Normalnie taka dzisiaj sobota, chłopaki pojechali. Fabian zabrał em, Gracusia dzisiaj ze sobą. Także my mamy znowu dzisiaj e, babski dzionek. Fakt, że Oli jedzie ze mną na zabieg i tam będzie mnie kamerowała, ale później po zabiegu sobie na pewno gdzieś tam pójdziemy. Chociaż nie wiem, bo zależy jak z transportem. Także może i nie pójdziemy, chyba że może tylko do polskiego sklepu zajdziemy, bo będę chciała zakupić coś do lodówki. Także będę tutaj z panem Maciejem musiała uzgodnić wszystkie szczegóły, bo pan Maciej i tak będzie na nas czekał generalnie około tej godzinki. No niestety, no właśnie tak to widzicie, tak to jest i naprawdę powiem Wam, że złoty człowiek, dam Wam namiar w ogóle, jeżeli jesteście tutaj ze Stoku, z okolic Stoku i potrzebujecie transport, czy to na lotnisko, czy gdziekolwiek, to polecam Wam z czystym sumieniem po prostu usługi pana Macieja. Naprawdę bardzo, bardzo Wam gorąco polecam. Także naprawdę super kontakt, świetny człowiek, naprawdę po prostu masakra. Bardzo się cieszę, że trafiłam na, na takiego um, pana, który właśnie rozwiązuje i rozwiewa moje wszystkie wątpliwości, jeżeli chodzi o transporty i rozwiewa wszelkie moje problemy. Bardzo jasne są te cienie, nie wiem, czy w ogóle widzicie. Ja już tutaj dziabam Wam chyba z trzeci raz i bardzo jasny jest ten kolorek. Bardzo, bardzo jasny, także dużo go trzeba dość nałożyć, nawet nie wiem, czy Wy to tutaj ujrzycie, ale to jest właśnie dokładnie o taki. Widzicie? Jest taki troszeczkę łososiowo, różowo, nie wiem, taki dziwny kolor.
Mam nadzieję, że to widać. Przed ustami się stresuję, nie wiem dlaczego, chociaż powinnam chyba bardziej okolicą oczu się stresować. Ale stresują mnie właśnie usta. Dlatego, że wiecie, no kurde, nie wiem jak to będzie wyglądało, a ja tego sobie już, wiecie, mówię jak Aga, wiecie, wiecie. No nie da się już później nic poprawić, no tak jak będzie wstrzyknięte, tak zostanę, także no bardzo bym chciała, żeby to był naprawdę dość delikatny, bardzo delikatny efekt. Dobra, zobaczcie, tak wygląda moje oko, jeszcze może tylko odrobinkę je, e, nie wiem, może rozjaśnię jakimś tutaj jaśniejszym, bo takie sobie poprzyciemniałam. O, dziękuję bardzo. E, I jeszcze przyszło, ale pachnie. Oj, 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 oj. I przyszedł porridge, porridge. Także będziemy jeść porridge i zaraz się będziemy właśnie zbierać. Czekajcie, coś tutaj muszę rozjaśnić, bo tak się poprzyciemniałam, że, że tak być nie może. Także mamy przy okazji test tej paletki. No powiem Wam, że mi się podoba. Mi się podoba. Dzisiaj się nie wczuwam, nie, naprawdę, nie, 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 nie zwracajcie na to uwagi, że dzisiaj się kompletnie nie wczuwam. Nie biorę tutaj tak, żeby to jakoś było pięknie. Czekajcie, rozświetlę sobie tutaj trochę okolice. O, i o, ten. Także no, myślę, że powinno być spoko. Nie wczuwam się, ale mi pachnie tutaj ten porridge. Testuję w ogóle cały czas tą, tego Garniera. Powiem Wam, że dość fajny produkt. Natomiast mam jakieś takie malutkie zastrzeżenia. Już Wam mówię, o co chodzi. Pierwsza rzecz, uważajcie bardzo, bo, bo jak dostanie się do oka, to jest problem. Będzie Was drażnić naprawdę dość długo oko. Także to jest y, pierwsza rzecz, jaka jest dla mnie tutaj no minusem. Pomimo iż jest napisane, żeby uważać i, i, i żeby to nie miało kontaktu z oczami, ale jednak siłą rzeczy, jak sobie nawet zasłaniałam tutaj, to gdzieś mi się gdzieś tutaj na przykład dostało i, i jak to rozetrzecie, przetrzecie, wiecie, jak Was zadrażni, no to później będzie problem. Także to jest rzecz pierwsza. A druga rzecz, zauważyłam, że jeżeli dobrze tego nie wymieszam, to właśnie tutaj na przykład później robi się takie coś, że możecie to, ja nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, że to się tak roluje i odpada, tak jakby się wysuszało i się kruszyło. O, takie miałam wrażenie. Więc musicie bardzo dobrze to chyba wstrząsnąć przed em, naprawdę użyciem. Ogólnie naprawdę fajny produkt, powiem Wam, że fajnie, mm, fajnie dość nawilża, e, dość przyjemnie pachnie e, i naprawdę jest to poczucie takiego nawilżenia jak po właśnie zdjęciu, e, jak po zdjęciu właśnie tejże maski z tej serii. Także naprawdę produkt spoko. Ok, ja sobie za chwilę tu będę dokończać moje jedzonko i picie, ale zrobię sobie tylko jeszcze rzęsy. Delikatnie zastosujemy sobie zalotkę.
E, mówiłam Wam chyba już nawet bodajże, jak nagrywałam Wam ten haul e, od, odnośnie tego najnowszego tuszu. E, fajny, fajny gadżet. Nie urywa, także nie jest to jakiś produkt, który naprawdę, po który bym już specjalnie miała iść do sklepu. Poza nim naprawdę mam ulubieńców i uwierzcie mi, że są od niego dużo fajniejsze tusze, to Wam mogę powiedzieć. Ale spoko, ale będę właśnie chciała zobaczyć, jak jest ta sytuacja z tym, że produkt będzie dość trwały, czyli że nie będzie nam się wysuszał do samego końca. Co daje ten tusz? Już Wam powiem, fajnie rozczesuje. Czasem jak za dużo go nałożycie, to naprawdę może skleić rzęsy. Jeżeli tego nie lubicie, to Was to będzie bardzo drażnić. No i co? I faktycznie daje objętość. Zresztą zobaczycie. Natomiast nic nie, nic nie wydłuża, nie podkręca. Właśnie się maznęłam, brawo ja. Dobra, sytuacja uratowana. Jak nakładacie na, na rzęsy ten produkt, macie wrażenie, że on jest taki, że on jest taki mokry. Dobra? Dokładam produktu, bardzo fajnie się wyjmuje, taki bardzo właśnie jakby był taki cały czas świeżutki ten produkt, jakby w ogóle nie zasychał, to jest akurat fajne. Tak jak mówię, nie jest to tusz jakiś świetny, nie jest, e, szczerze nie jest godny, e, nie jest godny ogólnie uwagi jako tusz, czyli że nie będzie to jakoś raczej wasz, e, myślę, ulubiony tusz, bo tak jak mówię, on tutaj nie wiadomo jakiej roboty nie robi, po prostu faktycznie ta objętość gdzieś tam jest delikatnie, chyba że wy macie ładne rzęsy, to, to na pewno będzie to u Was inaczej wyglądało, natomiast u mnie po prostu właśnie jakby widać ten volume i nic więcej. No nie jest to tusz, który ja Wam będę polecać, żebyście zakupiły. Jeżeli już, to mogę tylko powiedzieć, żeby, że możecie sobie go po prostu przetestować, ale dla samego testowania to też uważam, że nie jest godny, nie jest godny zakupu. Naprawdę, zaufajcie mi. Zresztą same widzicie. Można dokładać produktu, to jest też tylko fajne, że właśnie on nie zasycha nawet na rzęsach i możecie go sobie dołożyć. Pokazuję, to jest ten tusz, a tak wygląda na oku. Mam nadzieję, że cokolwiek widać. No i jest, jest ta e, objętość, ale to jest wszystko. Więcej nic nie robi poza właśnie tą objętością. Z Benefita zarysujemy sobie delikatnie brwi. Ja dopiero co robiłam z tą hennę. Ja wiem, że ja cały czas też robię sobie pewnie za jasne, ale no ja nie umiem. Ja jak już mam delikatnie przyciemnione, to ja już się źle czuję, już mam wrażenie, że, że po prostu wyglądam jak Baba Jaga. Bo mi się to z Baba Jagą w ogóle kojarzy, te takie ciemne bardzo brwi. Bo się jakoś mało dzisiaj w ogóle przykładam. Gimme Brow i jeżeli chodzi o kredkę, użyłam numerku sześć i to jest Goof Proof Brow Pencil. Nic nie konturuję, nic nie robię, mam na twarzy tylko serum, więc serum bardzo łatwo będzie można zmazać. Mm, ewentualnie jeszcze może na usta coś tutaj położę, może z Revlonu, tylko nie wiem właśnie, czy, czy chcę coś w różowym kolorze, nie wiem, czy będzie mi pasować, zobaczymy.
Nie wiem, co myślicie? Może niech będzie, co? Nie wiem, coś do mnie róż dzisiaj nie mówi, ale, ale niech zostanie. I to jest właśnie ta nowość od Revlon w kolorku siedemset dwadzieścia i to jest H D Pink Cloud. Taki oto kolorek, taki bardzo, bardzo ładny. Bardzo ładny, naprawdę. Jeszcze raz wam zrobię swatcha. O, to jest taki właśnie candyowy, bardzo candyowy i bardzo ładnie pachną i fajnie, fajnie dość nawilżają. Czujecie taką kremową konsystencję na ustach, taki krem. Ok, ja się zabieram za moją kawcię w kubeczku Pure, Perfect oraz moją owsiankę. Wcinam owsiankę, sprawdzam właśnie jeden filmik, bo być może Wam jeszcze dzisiaj kolejny haul udostępnię, bo mam jeszcze w dwóch częściach. Będę chciała go zakończyć. I co? I chyba to wsio. Dobra, ja zmykam, bo i tak już widzę, że już macie długi wstęp i pewnie znowu ten daily vlog podzielę Wam pewnie na dwa, tak mi się wydaje. Okej, także ja się do Was odzywam e, w drodze na zabieg. Trzymajcie się cieplutko, miłego dnia. No i tak, rybki, ja już jestem na miejscu, nic już Wam z domu nie zdążyłam niestety dograć. Tam właśnie widzimy, o tam widać właśnie kawałeczek tego polskiego sklepu. Tutaj idzie uliczka, idzie, idzie, właśnie pan Maciej odjechał, tutaj stanęliśmy, a tutaj właśnie zaraz e, chyba rysy, ja stąd dobrze nie widzę i tam pod spodem właśnie to jest polski sklep. A tutaj właśnie jest, e, o, Monroe. I tutaj mamy e, fryzjer polski, kosmetyczka oraz właśnie te wszystkie zabiegi. Także ja wchodzę do środka, jesteśmy trochę przed czasem e, i co? I odezwę się już do Was e, podczas zabiegu. Nie czuję ust.
No to dobrze, tak powinno być.
Ale szybko, nie działało.
Ogólnie przez dziesięć minut się tak trzyma, dla tych pań, które są bardzo sensytywne na ból.
Mhm. Mhm.
Ale ciebie naprawdę szybko łapało. Bo niektóre to nie czują, nawet do pięciu minut czasem się pytam, czujesz?
Tak?
Ona nie. Jeszcze nic mi nie, nie łapie.
Szybko malowiło.
No.
A teraz już w ogóle tak dziwnie. Jak u dentysty. Nie mówię, wiem. <laughs> Nie swoimi ustami. Nawet nie wiem, czy mam teraz otwarte, czy zamknięte usta.
Mhm. Mhm. Tylko same usta robię. Daję. I później tylko to. Okej, gotowa jesteś?
Mhm.
Trochę się rozluźnić. Okej, wchodzę powoli. Oddychaj ładnie. Super, po jednym poszło.
To Troszkę.
<laughs> Troszeczkę.
I następna wchodzimy. Okej, super. Następna to będzie bardziej bolesne chyba ze wszystkiego. Czujesz, nie?
Mhm.
Okej. Troszeczkę krewki poszło. Okej, wchodzę. One zazwyczaj też puchną na drugi dzień bardziej niż normalnie.
To właśnie to już oglądałam, czytałam, więc jestem nastawiona.
Mhm. Mhm. I one po kilku dniach dopiero ten prawdziwy rozmiar mają.
Mhm.
Okay. Zrobię ci ten malusieńki zarys.
Jak nie ty.
Co?
<laughs> Jak nie twoje usta.
Mhm. Taki bardzo delikatny, bardzo ładny. Troszkę.
O, nie mam otwartych. <laughs> Nie, nie wiem.
Teraz ci chciałam wypełnić te, których brakuje. Są czasami takie te
A dolna warga też.
troszeczkę, bardzo delikatnie. Bo one są, zamknij je, zamknij. Widzisz, one teraz są takie same, nie?
Mm.
To jest opuchlizna. Ta opuchlizna jak zejdzie, to one później będą takie same. Tutaj delikatnie i zaraz za dolną się wezmę, to z drugiej strony to zrobię. Ok, teraz się weźmiemy za dolną. Krem ci puszczę, dlatego czujesz. Zamknij.
Pokażę Ci lusterko i sobie zobaczysz, to jest, bo mam, powiem Ci, co ja myślę, a sama się zastanowisz, czy jest to, co chciałabyś.
Mhm. Okej.
To jest dosłownie bardzo malutko zostało, ale jeszcze. Okej.
Wow, jak to fajnie wygląda.
Wiem.
Wow.
Ja jeszcze muszę to wymasować, to będzie wyglądało lepiej. Mi się wydaje, że jeszcze powinniśmy trochę to wziąć, wyciągnąć.
<laughs> Troszeczkę.
Jak myślisz?
Tak minimalnie.
Minimalnie, nie?
Mhm.
Okej.
Jak, jak to widać.
Ale fajnie.
Fajnie.
Okay. <laughs>
Nie dziwię się, że one tak robią.
No, no, no.
<laughs> Właśnie tak chcę, tak, no.
<laughs> Chce się, no.
Takie dziwne uczucie.
Okej.
Mm.
Mm.
I zauważyłam, że tę stronę masz inną. Tu, no, tu, tu dorzuciłam, a tu nie muszę, bo są już takie same.
Niż lewą? Od czego to może zależeć?
Ale to jest normalne.
Aha.
Każda strona jest inna. Tutaj też widzę, ten dzióbek troszeczkę jest inny. Wezmę leciusieńko go podwciągnę.
Ja chcę inny dzióbek.
Możesz zobaczyć teraz. Sama sobie zobaczę, gdzieś jest coś, co ty widzisz.
Ale fajnie, co? Ale fajnie to wygląda.
Jeszcze mamy bardzo delikatny produkt zostało. Dla mnie one są idealne.
Strasznie ładnie to wygląda.
Gdzie chcesz, żebym ci dorzuciła? To jest dosłownie jedna linijka mi została. Popatrz się i bo ty się będziesz widziała. Czy coś?
Ja myślę, że
Ten? Ten właśnie też mi się wydaje.
Dobrze. Podoba ci się?
Zaraz cię umyję ładnie. Później pod sam koniec wszystko wymasuję, ok? Na razie zostawię tak, jak jest.
Dobrze.
I weźmiemy się za twoje bruzdy.
pocałuję cię prosto.
Okay.
Strasznie ładnie to wygląda. Kurczę, fajnie.
Usta są chyba najfajniejsze, najfajniejsze z tego wszystkiego.
No ale nie sądziłam, że aż tak dodadzą ten.
Ja też lubię robić.